Ja mam dla pana ministra, mam nadzieję, że na pożegnanie z tą funkcją, którą pan minister pełni, pewien prezent. Ja interpelowałem pana ministra o hełmofony w wojskach pancernych. Otóż okazuje się, że mamy hełmofony zmodernizowane gustliki. Otóż tego typu hełmofony, na przykład u naszych sąsiadów Czechów, nie są używane, ponieważ tego rodzaju sprzęt zszedł z wyposażenia i używane są hełmofony z czerepem balistycznym. No, panie ministrze, ja w młodych latach bawiłem się w czterech pancernych i psa na podwórku. Otóż, no niech pan się bawi w siły zbrojne, ale na podwórku. I o to Wysoką Izbę proszę, a z pełną ludzką życzliwością panu ministrowi ten podarunek składam.
Dziękuję panu posłowi. Proszę o zabranie głosu pana posła Pawła Suskiego.